Maryja jest zarazem królową i matką litościwą. Siostra Judyta Pudełko, siódmego maja, niedziela. Dzień dobry, witamy Was, moi drodzy. Niedzielny poranek i tak jak co dzień, dzięki łasce Bożej dzielimy się z Wami słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie.
Panie Jezu, czy Ty rozdajesz krzyże dla nas, ludzi?
Ja nigdy nie rozdaję krzyży i nikogo nie krzyżuję. Czynią to ludzie nawzajem sobie i sami sobie przez swoje zaślepienie, krótkowzroczność i egoizm. Krzyżem dla każdego jest własna pycha i własny egoizm. Jakże szczęśliwi są ci, którzy całkowicie oddają mi siebie i swoją wolę, pragnienia, swoje wszystko. Którzy kochając pragną tylko mnie samego, ponad wszystko na świecie i ponad samych siebie. Ci wolni i szczęśliwi, zawsze bezpieczni, cokolwiek się dzieje i cokolwiek ich otacza. Wszystko, co dzieje się na świecie, jest konsekwencją czynów i intencji ludzkich. Wiara powierzchowna, płytka, często nie chroni od samowoli, od łamania moich pouczeń i przeciwstawiania się temu, co nakazałem dla dobra ludzkości i każdego człowieka. Z Psalmu piątego, wers od dwa do pięć.
Usłysz, Panie, moje słowa. Zwróć, zwróć na mój jęk uwagę. Natęż słuch na głos mojej modlitwy, mój Królu i mój Boże. Albowiem Ciebie błagam, o Panie. Słyszysz mój głos od rana. Od rana przedstawiam Ci prośby i czekam. Bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość. Złego nie przyjmiesz do siebie w gościnę.
Kropka. Tak sobie właśnie dzisiaj myślę odnośnie tych krzyży. I tu przychodzi mi do głowy takie obrazowe tłumaczenie Fultona Sheena, arcybiskupa świętej pamięci. Daj Boże w przyszłości świętego, choć w moim rozumieniu już jest święty.
Belka pionowa to jest wola Pana Boga. Belka pozioma to jest moja wola, bądź twoja, drogi słuchaczu. Jeżeli te dwie wole się skrzyżują, to wtedy mam krzyż. I bardzo często w moim życiu przez wiele lat było tak, że te wole się często krzyżowały. Ale od kiedy zaczęła się rodzić bezinteresowność i wdzięczność za to wszystko, co mam, że mogę chodzić, że widzę, że słyszę, że mamy wodę w kranie, lodówkę i nawet coś w lodówce oprócz światła jest. Mamy gdzie mieszkać i tak dalej, i tak dalej. Pracę, znajomych, przyjaciół, rodzinę. To ta wdzięczność powoduje, że tych krzyży jest coraz mniej w moim życiu. Dlatego dzisiaj bardzo Cię zachęcam, drogi słuchaczu i droga słuchaczko, do tego, żeby pomyśleć, za co dzisiaj jestem wdzięczna, czy jestem wdzięczny. Dobrej, radosnej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie. Przemek Marny Pyłek.
I Bogusia, żona Przemka.
Cześć.